O, dzień dobry, witamy, witamy w klubie seniora.
Senior seniorowi pomocą służy.
Witamy w klubie seniora przy Spółdzielni Mieszkaniowej Warmia, ulica Grabowskiego 1. Z inicjatywy Zenka powstał tutaj klub dla seniorów.
Senior dla seniora pomocą.
Senior dla seniora z pomocą.
I to ja z kolegą Władkiem żeśmy to stworzyli coś takiego, żeby można było służyć wszystkim.
I klub służy dla wszystkich.
Niezależnie czy wkład był, czy nie był, nikogo mnie to nie interesuje, każdy może sobie przyjść, aby nie zniszczyć.
Wszystkie przyrządy są indywidualnie przyniesione.
Z odzysku.
No każdy od siebie, bądź w każdym razie przyniósł i tak się stworzył ten klub. No i spółdzielnia nam pomogła w remoncie.
No niewiele.
Służyła remontami, no ale jednak.
Drzwi stawili, sufit malowali sami, podłogę sami malowaliśmy. No i wyposażenie wszystko sami żeśmy zrobili.
No ale
Sprzęt, który żeśmy zdobywali, to są sprzęty wszystkie były uszkodzone, ale żeśmy doprowadzili do porządku takiego, że są lepsze jak były. Na przykład ten suwak, łożyska tylko poleciały.
wioślarz.
I ludziom już nikt nie remontował, tylko wyrzucają ludzie. A ja założyłem łożyska i spokojnie, spokojnie można sobie ćwiczyć. Bardzo dobre na kręgosłup, wzmacnia.
Nogi prostują.
Linki wszystkiego rodzaju jest tutaj nawieszane, ale to każdy ma swoje dla bezpieczeństwa. Żeby podnieść się, siąść, żeby nikt nie robił sobie kłopotów.
No wytrzymałe dosyć tak.
Najlżejszym sprzętem w ćwiczeniach to jest rower.
Najlżejszym.
Prosty, bardzo lekko, można kręcić sobie swobodnie. Regulowany, możliwości są bardzo dużego zakresu. Teraz jestem na steperze i to są ćwiczenia takie wzmacniające mięśnie bioder. Podstawowym przyrządem wszędzie w sanatoriach są ćwiczenia na tego typu linkach. To jest podstawowe rozruszanie mięśni. Orbitrok.
Od mikro.
Już jak się rozkręcę, to mogę jechać dość szybko, ale póki się rozkręci człowiek, to ciężko idzie. Ja do 10 minut wyciągam, wyciskam. Kolega mówi 2,5 minuty. Nie chcę angażować się więcej ze zdrowiem. Dobrze, następnym przyrządem właśnie rozciąganie klatki piersiowej.
Z tyłu mamy masażer. Można sobie zrelaksować się, odpocząć. Rozciąganie kręgosłupa. W ćwiczeniach dłuższych to normalnie wszystko tutaj biodra, mięśnie pracują. Tak samo i na boki później trzeba bujać. I w miarę jakie są siły, tak trzeba maksymalnie ćwiczyć. To jest rozciągający i wszędzie są linki. Jak Państwo widzą, że można było się podnieść, być niezależnym od nikogo. Nawet rozciągnięcie kręgosłupa, jeżeli człowiek nie załamywał się, to Hankę można prosić. I teraz rozciągamy klatkę piersiową, żeby przykurcza wszelkiego rodzaju zlikwidować. Tak, tak. Później znów dwoma rękoma. Podnoszenie.
Nie musi nikt siadać na nogi.
Proszę?
Nie musi nikt siadać na nogi.
Tak, tak.
Ćwicząc kręgosłup, człowiek nie czuje bólu. Ćwiczenie bioder. To jest bardzo dobre. Biodro mi dokuczało, na dzisiejszy dzień po takich ćwiczeniach nie odczuwam bólu. Na rozciąganie kręgosłupa, jak dokucza mi mocno, to podciąganie i wyrzucanie nóg. Takie wyrzucanie nóg to bardzo dobrze jest, bo od razu kręgosłup się rozciąga i nie czuć bólu. To znaczy ja chorując zacząłem myśleć o tym sprzęcie, bo musiałem coś robić, żeby to być sprawnym. I chciałem zrobić to w garażu, ale kolega Władek mówi: Zenek, zróbmy to w piwnicy. Niech spółdzielnia nam odstąpi jedno pomieszczenie i zrobimy w piwnicy. Żeśmy wtedy zaczęli pisać pisma do spółdzielni i wtedy żeśmy we dwóch zaczęli działać i tak poszło do przodu. Władek, powiedzmy, no bez niego by się to nic nie zrobiło. Same pomysły jego to są bardzo dużo, takie inicjatywy miał taką, coś tworzyć potrafił, no, z czegoś, z niczego coś zrobić. Tak jak te uchwyty różnego rodzaju, mocowania tych rolek.
A dzisiaj się wszyscy się cieszymy i możemy korzystać.
Ogr, on jest ogr.
On nieraz uczył dzieci, pamiętam chłopców, to zawsze chłopcy, brał chłopców i nauczył bardzo dobrze grać. Teraz jak przyjeżdżają dzieci, no zdarza się, że Zenon wygra, no ale już nie zawsze. Ja mówię, dobry był nauczyciel, po prostu. A siedzą wtedy, nic. Już nikt nic nie może, cisza.
W ćwiczeniach można sobie siąść, pograć sobie w karty, względnie w warcaby, szachy i odpocząć sobie.
Odpocząć po prostu.
To jest taki klub, można powiedzmy spotkań, relaksu i sportu.
Rozmowy.
Porozmawiać, odpocząć, wypić kawę czy herbatę.
A jeszcze przedstawię swoje hobby. Tu jest teczka, co zrobiłem dla mieszkańców bloku. To jest nie tylko dla mieszkańców bloku, bo na przykład starostwo powiatowe, remont ścieżek, domofony,
Remont bloku.
remont, rozbudowa parkingu. Na dzisiejszy dzień pracujemy nad malowaniem klatek schodowych. Już są wstępne rozmowy, pisma poszły, ludzie, mieszkańcy podpisali, także też do przodu wszystko idzie. Jeżeli spółdzielnia trudności robi, to wyliczenia robię, co ile kosztuje, ile, żeby nie tłumaczyli, że za drogi koszta są duże. Ścieżki do Sarnowa, urząd powiatowy, ścieżki rowerowe.
Też zrobiono.
Na przyszły rok ma być zrobiona na wiosnę ścieżka rowerowa na Sarnowo, do tego mają być ławeczki.
Żeby można było odpocząć.
Tak, bo jest dość długi odcinek drogi, ludzie chodzą, a starsi potrzebują odpoczynku w drodze i będą ławeczki też obiecane mam.
Bo to jest również droga do spacerów, nie tylko. Bo niektórzy zbierają grzyby, jagody i też chodzą tą ścieżką naszą rowerową. I jednak ta ławeczka jest potrzebna, żeby mogli odpocząć emeryci i renciści.
To jest społeczna praca.
A pan Zenek się stąd wywodzi, z tego bloku, że najbardziej chce społecznie pracować, za to pieniędzy nie bierze i uważam, że mieszkańcy są zadowoleni, bo w naszym bloku coś się dzieje, a korzystać mogą ludzie naprawdę, bo tu przeważnie jest już blok, my już mieszkamy tutaj 43 lata w tym bloku. Jednak już się społeczeństwo nasze zestarzało.
Ja się zestarzało.
I część tu no, nie odchodzi, część młodych już przychodzi. Ale jesteśmy wzorcem, że można coś działać, nawet w tym wieku. I zasługa właśnie Zenka, że Zenek chce, a że jest chory na chorobę Parkinsona, jest ta mowa może niewyraźna, ale chcenie zrobienia czegoś społecznie jest i to widać, co można chwalić.
Z kolegą to, co żeśmy tu zrobili.
No z pomocą oczywiście żony Elżbiety, bo też duża zasługa, że wspiera.
Ja też.
No tam.
No tak, wspiera. Ja to jestem pełna podziwu, że mąż jest tak zdyscyplinowany, nieraz nawet jestem troszeczkę zła. Jak wychodzi ćwiczyć, godzina 6, 5:30 rano, no męża nie ma. Chcę się przytulić, nie ma męża. No do klubu nie będę szła. A on schodzi i biedny i ćwiczy, żeby po prostu było mu ten dzień, który nastał, był dobry jak dla niego, no bo pora się z
Ale zobacz, łóżko jest, nie ma problemu.
To nie chodzi o pokazywanie, jakie mam żebra, mówi się grzejniki.
tą chorobą.
Chodzi, żeby na drugi dzień przyjść jeszcze raz można było.
Kaloryfery.
To trzeba dzisiaj mocno ćwiczyć, żeby jutro można przyjść.
Ale też korzystanie nie jest tylko jeden raz.
Każdy może korzystać. Dla wszystkich.
Tutaj mąż organizuje, tu Włodzimierza, sąsiada, Czesława. No nieraz tutaj mobilizuje, żeby sobie mogli posiedzieć, poćwiczyć, no i miło spędzić dzień.
Kto chciał
Klucz zrobiony został jeden na wzór. Kto sobie życzył korzystać tutaj, z siłowni, to każdy sobie dorabiał klucz.
stąd
To tam jest 10 zł, tak.
I każdy może wejść.
Na przykład
Każdy może wejść.
tu
świętej pamięci pan Rusak Józef też
Rusak, tak.
Rusak.
korzystał. I też tutaj jakiś wniósł wkład w coś tam, wyposażenie. To się liczy, bo każdy od siebie coś daje i wspólnie korzystać możemy. No. Mi się wydaje, że jest dosyć przytulnie, jest ciepło, no i
Pomysłowo,
Tak.
pomysłowo.
pomysłowo, przede wszystkim pomysłowo. Z niczego coś zrobione.
Każda półka tam przez pana Włodka i pana Zenka była tutaj zrobiona i na pewno ich największa siła. A pana, tam trzeba pana Władka pokazać.
No.
Tak powinno być. Kto chce. Nikogo się nie zmusza. Nie chce ktoś, to niech nie ćwiczy.
Nikogo nie zmusza, nikomu się nie broni.
Nie ma tutaj jakichś imprez, żeby...
Bo ten sprzęt, jeżeli jest już usprawniony w tej chwili, to on wieki przeżyje.
To nas przeżyje.
Nasze pokolenia.
Stare, ale jare wszystko.
Niech młodzi wiedzą, że takie coś można zrobić i z korzyścią dla wszystkich. O.
Orbit Rocka, jak przywiózł gościu, pękło tylko obudowa na łożysku. I już niedobry był, już wyrzuca.
No.
Założyłem łożyska podwójne, skręciłem, będzie chodził wiecznie. To samo
Czyli sam
Z
i suwa.
reperuje, naprawiasz.
Torunia, tak.
O, no to jest też dużo.
Z Torunia przywiózł.
No to jest...
Kolega wszystkie pomysły, te sznurki, co chodzą na tych rolkach, porobił.
No
Inicjatywa.
No.
wkład pracy duży, no duży. I pomysłów trzeba było mieć, bo kto tam wymyślił. Każda rurka, każdy sznur jest do czegoś.
Ma przeznaczenie.
On bezużyteczny nie jest.
Ale przede wszystkim te chcenie, że chce się coś zrobić.
Też dla innych, dla siebie również, ale i dla całej wspólnoty, którą tutaj tworzymy.
Tak.
Jestem zadowolony z tego. Stąd się nie ruszymy z zero.
<laughs>
Do żadnych Gdańsk nie będziemy wyjeżdżać.
Tak, tutaj jest nam dobrze.
Jest klub, nie?
Jest klub i nie będzie nigdzie lepiej, jak tu jest.
Zrobiono dużo, bo tu była pralnia kiedyś, ogólna pralnia i z tej pralni zrobiono takie coś, to ja uważam, że to jest taki trochę i cukiereczek, trzeba powiedzieć.
Tak.
Bo zrobić takie coś to nie jest to na pstryknięcie palca, prawda? To trzeba zgody i chodzenia i tego marudzenia w tej spółdzielni, bo trzeba czasami dobrze wydeptać ścieżki, żeby poprosić.
To trzeba było zgody, tak i... No tak, dobrze, tak, żeby cokolwiek.
Fakt, że mamy ten budżet remontowy, z tego na pewno skorzystano trochę, bo to za darmo nikt nic nie dał, to co spółdzielnia dała, to i zabrała na mieszkańców, no samo przecież.
No tak, no.
Teraz będzie malowanie klatek, to nie będzie tak, że oni zrobią. Że będzie, stworzymy komisję i będą odbierać każdą klatkę.
No trzeba sprawdzać, jak zrobione też.
Nie, po prostu nabrudzone, rozchlapane, wyczyścić.
Czyli dalej Zenek się produkuje, nie chce ustanąć.
Tak, i udziela się.
No i niech się udziela. Ktoś musi, teraz niby społecznie nikt nie chce pracować, a jednak są tacy ludzie. I chwała jemu, no. Brawo.
No bo nie...
No i wszystko na ten temat.
Tak.
Wszystkie na spotkaniach, żeby każdy mógł sobie to poczytać na miejscu.
Z Domu Kultury, tak, które są.
Seniora głos
Jest tutaj po prostu ich tutaj dużo. O, i deskę mam jakąś. No jest tu. O, senior. To są czasopisma z tego bierzesz, tak? Z LDK-u, jak jesteśmy na spotkaniach.
LDK-u. Są z Urzędu Miasta, biuletyny. Jeszcze liczę, że kolega obiecuje cały czas mi orbitroka, takiego rozbudowanego, mocnego. Zobaczymy, kiedy to, czy się mu się uda, czy doczekamy się, ale na razie obiecuję.
Oprócz klubu z mężem mamy do dyspozycji balkon z zejściem na ogród. Balkon mąż przebudował pod swoje potrzeby zdrowotne. Balkon jest oazą spokoju, zieleni i relaksu. Wygląda pięknie.
Trzeciego wieku klub i balkon z ogrodem daje spokój i zadowolenie.